Zaraz, zaraz. Musicie mi to jeszcze raz wytłumaczyć. Nie ma czasu na wytłumaczanie. Musisz stąd iść. Już jednak cię nie potrzebujemy. Ale ja wiem, że to ona jest wybrana. To nie ona. Wybrana powinna wiedzieć, po co tu jest. Nieprawda. Proszę, niech pani da jej szansę. Dobrze. Możesz zostać jeszcze na jakiś czas. Dziękuję. A mogłabym się u państwa zatrzymać? Oczywiście, że tak. Proszę, zaprowadź ją. Dobrze. Chodź ze mną. Dziękuję. Jezu. Proszę, chodź tędy. Wow. Bardzo. To jest twój pokój. Zaraz przyniosę ci wszystkie rzeczy. Dobrze, dziękuję. Nie wiem, co tu się stało. Trudno. Nawet przytulnie. Jak ten pan mi w końcu przyniesie te rzeczy, to idę od razu w kimono. Już jestem. O, dziękuję. Ja już sobie to rozpakuję. Dobrze. Jeszcze powitalne ciasteczka. O, jakie... Dziękuję. Pyszne. Nie ma za co. <laughs> Do widzenia. Do widzenia. Okej, rozpakowujemy się. O! Czapkę może włożę tu. Tu będzie łóżeczko i to sobie zjem. Okej, na razie się położę. Och, Jezu, nie mogę zasnąć. Zdejmę może sobie ten szalik, jest już gorąco. Okej, dobra. Na razie go tu. Strasznie małe jest to pomieszczenie, ale da się przeżyć. Okej, na razie nikogo tutaj nie ma, więc... I pójdę sobie pozwiedzać. Może jeszcze sobie zmienić czapkę. Okej, dobra. Ładnie mi chyba raczej tej czapce. Dobra, idę pozwiedzać. Dobra. Na szczęście, że mnie nie zauważył. Idzie tu. Tu, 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 tu. A nie, jeszcze tu jest. Du, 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 Jeszcze tym korytarzem nie szłam. Zobacz, co tam jest. O Jezu! Garaż! Piękny motor, ale odjazdowe autko. Jezu, mogę porysować. Dobra, nie jest porysowane. Ale odjazdowe.